Dziewczyny Gwarka Wałbrzych zostały mistrzyniami Dolnego Śląska w piłce nożnej, zdobywając Puchar Lata dwa tysiące dwunastego na turnieju w Jeleniej Górze. To dotychczas największy sukces wałbrzyskiej kobiecej drużyny piłkarskiej.
Kolejny turniej i kolejny sukces, tym razem po drugim i trzecim miejscu na ogólnopolskich turniejach przyszedł czas na najwyższe miejsce na podium. Wystawione drużyny zajęły kolejno pierwsze i drugie miejsce w rozgrywkach Pucharu Lata dwa tysiące dwunastego. Klub z Jagiellońskiej zaprezentował się dwoma formacjami. Obie drużyny w równorzędnych składach zaprezentowały futbol na najwyższym poziomie. Zespoły Gwarka po raz kolejny pokonały między innymi swoje przeciwniczki z rozgrywek ligowych Szczyt Boguszów Gorce, z którymi przegrały awans do drugiej ligi. Jednak rywalizacja w turnieju pokazuje, że wałbrzyska drużyna gra lepszy futbol i będzie walczyć o awans w nowym sezonie. Jedynie dobra postawa bramkarki drużyny Szczytu pozwoliła na zachowanie szans na dobry wynik w turnieju. Drużyna Gwarka miała okazję rywalizować z zespołami, które wkrótce uzupełnią trzecią Dolnośląską Ligę Kobiet. Pokazuje to, że klub jest dobrze przygotowany do nowego sezonu, ale zawodniczki nie spoczną na laurach i już szykują się do kolejnego turnieju. Tym razem będą mogły pokazać się z jak najlepszej strony na własnym terenie. Okazuje się, że koniec sezonu to nie koniec rozgrywek dla drużyny Gwarka. Sukces w tym turnieju powoduje, że zawodniczki z Wałbrzycha są jednymi z faworytek do wygranej w kolejnych turniejowych rozgrywkach. Daje duże nadzieje na to, że w nowym sezonie z nowymi drużynami uplasują się na szczycie tabeli trzeciej Ligi Dolnośląskiej.
Gwarek Gwarek, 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 Gwarek.